Firma GoWork kropka p l już od dwa tysiące piątego roku z powodzeniem organizuje kursy kosmetyczne pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia dostosowane do aktualnych potrzeb branży kosmetycznej. Sukces szkoleń opiera się o program, w którym przeważają zajęcia praktyczne, gdyż obejmują aż sto ze stu dwudziestu godzin kursu. Dbając o najwyższy poziom absolwentów, firma GoWork kropka p l gwarantuje zajęcia w grupach nie większych niż osiem osób, co pozwala na indywidualne podejście doświadczonych szkoleniowców do każdego kursanta.
Kurs kosmetyczny skierowany jest dla osób bez doświadczenia, ale serdecznie zapraszamy osoby, które już wcześniej zetknęły się z branżą kosmetyczną, w tym celu, żeby poszerzyć swoją wiedzę.
Podczas kursu kosmetycznego pierwszego stopnia kursantki zapoznają się ze specyfiką pracy w gabinecie kosmetycznym, budową i funkcją skóry, schorzeniami skóry najczęściej spotykanymi w gabinecie kosmetycznym, warunkami przystąpienia do zabiegu kosmetycznego, technikami demakijażu oraz pielęgnacji oczu, twarzy, szyi i dekoltu, farbowaniem brwi, rzęs oraz ich korektą. Ponadto poznają tajniki masażu twarzy, szyi, dekoltu przy zastosowaniu kremów i olejków do masażu. Kurs kosmetyczny drugiego stopnia pozwala pogłębić wiedzę z zakresu starzenia się skóry oraz jej skutecznej pielęgnacji przy zastosowaniu preparatów do tego przeznaczonych, oczyszczenia oraz regeneracji. Uczestniczki kursu w trakcie jego trwania zapoznają się z technikami zastosowania elektrolecznictwa i światłolecznictwa w kosmetyce oraz zabiegami specjalnymi na twarz, między innymi z siarką, glinkami, cynkiem, kwasem salicylowym i rutyną.
Kurs kosmetyczny trzeciego stopnia opiera się przede wszystkim na zabiegach regenerujących twarz z wykorzystaniem aparatury specjalistycznej jak ultradźwięki, mikrodermabrazja, mezoterapia bezigłowa oraz usuwanie zbędnego owłosienia twarzy i ciała.
Każdy stopień kursu kosmetycznego zakończony jest egzaminem praktycznym i teoretycznym, na zakończenie którego uczeń otrzymuje certyfikat M E N oraz dyplom w języku polskim i angielskim. Oczywiście ten dokument upoważnia do podjęcia pracy w Polsce i na terenie Europy.
Wszystkie kursy odbywają się w dwóch trybach: dziennym oraz weekendowym. Każdy z kursantów otrzymuje materiały i kosmetyki niezbędne do nauki oraz podręcznik zawierający wszystkie wiadomości z zakresu kursu. Nasza kadra to wysoko wykwalifikowani pedagodzy kosmetolodzy, którzy przez wiele lat z pasją zdobywali wiedzę, którą z chęcią przekazują podczas spotkań z kursantami. Zapraszamy do uczestnictwa w zawodowych kursach kosmetycznych organizowanych przez firmę gowork kropka p l.
Serdecznie zapraszamy na kurs kosmetyczny, ponieważ kosmetyka to taka wspaniała czarodziejka, która potrafi dokonać wielu cudów.
Daj sobie możliwość rozwinięcia nowych zainteresowań, znalezienia pracy lub otworzenia własnego gabinetu kosmetycznego.